Było to ukoronowanie polskiej oświeconej myśli, zwieńczenie wysiłku wielkich osobistości, znamienitych patriotów, które do dzisiaj jest naszą chlubą. Ale święto tu w Żarnowcu ma też inny ważny wymiar lokalny. To do tej figury pomnika Matki Boskiej Królowej Korony Polskiej wędrowali nasi przodkowie. Postawili ten pomnik blisko ówczesnej granicy. Granica, która oddzielała Rzeczypospolitą od trzeciej Rzeszy Niemieckiej. Granicy, która w trzydziestym dziewiątym roku została brutalnie naruszona po niecałych dwudziestu latach niepodległości. Dzisiaj to, co z tak wielkim wysiłkiem odtworzone przez Polaków, jest wartością aktualną i niestety nadal niepewną oraz wciąż wymagającą od nas poświęceń. Dzisiaj rozumiemy to tu, stojąc w Żarnowcu, w sposób na pewno bardziej namacalny niż kilka lat temu. Na nowo musimy uświadomić sobie to, że niepodległość nie jest dana raz na zawsze. Za tą wartość giną w tej chwili nasi sąsiedzi, gdyż wciąż czynne są siły i systemy polityczne, które są gotowe przemocą zabrać swoim sąsiadom niepodległość. Niepodległość zobowiązuje. Zobowiązuje także pamięć o błędach, które doprowadziły do jej utraty. Największą naszą i naszych przodków zdobyczą jest to, że nadal jesteśmy. Możemy się rozwijać po swojemu, dla siebie i dla naszych dzieci. Udało nam się w zeszłym roku dzięki pomocy Fundacji Orlen, także i pewnych środków z Polskiego Ładu, postawić kaplicę nad figurą umieszczoną tutaj w dwudziestoleciu międzywojennym. Kaplica nawiązuje stylem do starego klasztoru czternastowiecznego, dlatego jest szczelista, wysoka. Po oficjalnych uroczystościach wszystkich zapraszamy na festyn, który się właśnie zaczyna przy szkole w Żarnowcu. No wszyscy wspominamy milo dawne majówki, no i taką majówką właśnie zaczynamy maj. Zaczynamy tutaj yy, po uroczystościach. Będzie można coś skonsumować, będzie można posłuchać yy, występ, występów dzieci na scenie. Mam nadzieję, że każdy spędzi tu mile czas.